Zgasły światła, ucichły flesze, a ona sama, kiedyś w centrum zainteresowania całej Polski, zapadła się w ciszę. Kamila Łapicka, wdowa po legendarnym aktorze Andrzeju Łapickim, po jego śmierci zniknęła z życia publicznego. Długo milczała, nie odpowiadała na pytania dziennikarzy, jakby chciała odciąć się od przeszłości, która przyniosła jej zarówno blask, jak i cień. Nazywam się Alicja i prowadzę kanał Alicja, Plotki Gwiazdy, gdzie opowiadam o tych, którzy kiedyś błyszczeli na scenie, a dziś wybierają ciszę. Historia Kamili Łapickiej to jedna z tych opowieści, które pokazują, jak cienka jest granica między miłością a samotnością, między sławą a potrzebą zwykłego życia. Kamila Łapicka przyszła na świat w 1985 roku. Z wykształcenia teatrolożka, z zamiłowania kobieta kultury, pasjonatka teatru, literatury i sztuki. Jej nazwisko jednak na zawsze związało się z Andrzejem Łapickim, wybitnym aktorem, profesorem Akademii Teatralnej, ikoną dawnej szkoły aktorstwa. Kiedy w 2009 roku stanęli razem na ślubnym kobiercu, dzieliło ich niemal 60 lat różnicy wieku. Dla jednych była to miłość ponad czasem, dla innych – skandal, który karmił media przez wiele miesięcy. Kamila i Andrzej, choć tak różni, mieli wspólny język – teatr. Ona podziwiała jego klasę, spokój, kulturę słowa. On widział w niej młodość, pasję i intelektualne pokrewieństwo. Nie byli parą, która szukała rozgłosu. Wręcz przeciwnie, unikali wystąpień, wywiadów, skandali. Ich wspólne zdjęcia z nielicznych wydarzeń pokazywały dwie osoby, które zdawały się być w swoim świecie, nieco obok tego, co mówiono wokół. Ich małżeństwo trwało krótko, zaledwie kilka lat. W 2012 roku Andrzej Łapicki odszedł, a jego śmierć zamknęła pewien rozdział w historii polskiego teatru. Dla Kamili był to moment przełomowy. Nie tylko straciła męża, ale też nagle znalazła się w oku medialnego cyklonu. Media ujawniły, że nie została wymieniona w testamencie, że cały majątek przypadł córce aktora, Zuzannie Łapickiej-Olbrychskiej i wnuczce. Wiele osób oczekiwało, że młoda wdowa podejmie walkę w sądzie. Ona jednak milczała, nie walczyła o zachowek, nie komentowała sprawy. Zniknęła. Po odejściu Andrzeja Łapickiego przestała pojawiać się na premierach i wydarzeniach teatralnych. Zrezygnowała z telewizji, zamknęła się w świecie nauki. Ukończyła studia na Uniwersytecie Warszawskim, a później rozpoczęła doktorat w Instytucie Studiów Iberyjskich i Iberoamerykańskich. W 2019 roku obroniła pracę doktorską, skupiając się na kulturze i literaturze iberyjskiej, z dala od wszystkiego, co przypominało o dawnym życiu. Zajęła się pisaniem artykułów, prowadzeniem bloga o teatrze i kulturze, współpracowała z TVP Kultura i miesięcznikiem Teatr. Dziś pozostaje aktywna w środowisku kulturalnym, ale unika rozgłosu.
Według znajomych, Kamila żyje spokojnie, w rytmie nauki i pisania. Nie uczestniczy w wydarzeniach poświęconych pamięci męża, nie utrzymuje kontaktu z jego rodziną. Nigdy też nie odniosła się do krążących w mediach plotek. W jej życiu nie ma już miejsca na skandale, jest za to przestrzeń na teatr, literaturę i refleksję. W swoich tekstach pisze o sztuce, o przemijaniu, o tym, jak kultura uczy człowieka rozumieć świat. I choć nie mówi o przeszłości, każdy jej akapit zdaje się być świadectwem cichej siły kobiety, która przeszła przez medialną burzę i przetrwała. Andrzej Łapicki był ikoną, jego głos, gest i spojrzenie pozostały w pamięci widzów. Ale może największym hołdem dla niego jest właśnie ta cisza, którą Kamila wybrała po jego śmierci. Nie potrzebuje kamer, by pamiętać. Nie potrzebuje słów, by kochać dalej, po swojemu, w milczeniu, w cieniu kulis, gdzie teatr łączy się z życiem. A kiedy dziś ktoś pyta, co się dzieje z Łapicką, odpowiedź brzmi prosto: żyje. Spokojnie, po swojemu, z dala od sensacji. Tak, jak chciałby pewnie jej mąż, z godnością. Jeśli wzruszyła Cię ta historia, zostaw komentarz i zasubskrybuj mój kanał, Alicja, Plotki Gwiazdy. Opowiadam tu o tych, którzy kiedyś byli na scenie życia, a dziś żyją w cieniu reflektorów, tam, gdzie prawda i emocje brzmią najgłośniej.